<laughs> Siema. Dzień dobry. Nie, miałem drzemkę, dopiero wstałem. Powiem wam, taki zapitol jest ostatnio. Co sądzisz o tym, że Bruce miał takie partie na szachy, a ostatnią partię grał 2 dni temu? No dzisiaj Bruce chciał coaching. I kiedy mu powiedziałem, że o 20, to wiecie, co powiedział? Powiedział, że o 20 to on idzie spać. Ale mam dobrą wiadomość. Dobra wiadomość jest taka, że Diable spadł na 200 elo. Z 250. Pojechałem. O, ale jestem jak kret szpadłem. Zobaczmy szklany na dobry rozruch.
Witamy w Twitchowych wiadomościach.
Nie oglądam w ogóle delegacji, ale to dlatego, że jestem streamerem i sam ostatnio nie mam czasu, stary. Ja w ogóle miałem się dzisiaj nie odpalać, ale uznałem, że nie ma co, STREAMY są bardzo ważne i nie mogę skipować.
Dzień dobry.
Dziękuję, Anciu, za Prima. Ale powiem wam, że jak rano wpadłem w jakby taki ciąg rozmów, tak skończyłem dopiero o 17, zrobiłem drzemę półgodzinną. I szczęśliwał.
Dziś zajmiemy się dniem drugim delegacji, a jutro postaramy się dać newsy już z całego Twitcha. Chyba że nadal będzie Kongo, bo właśnie mega głośno jest o delegacji. Kamil Mamon Kowal mocne odpały podczas streama. Obrażanie, drama za dramą, wybuchy testosteronu, rozpad ekipy i to już konkretny. Czy dołączy Bagietson Michael? To wszystko już dziś. Stream delegacji jak zawsze rozpoczął się średnio, bo jakby nie było, chłopaki są zmuszeni prowadzić busa z kraju do kraju. Jedyna śmieszna sytuacja to popsucie się drzwi i zamontowanie gumek, byle dojechać do serwisu. Po zostawieniu busa w serwisie uczestnicy delegacji poszli do hotelu, a następnie na miasto,
Dziękuję, Tani, za suba.
Dzień dobry.
gdzie było wiele interakcji i tak dalej, bez większych dymów. Większość pewnie będzie na kanale Suchara, a my przejdziemy bezpośrednio do wieczora, gdzie to w końcu czat dostał content.
Wie pan, co to znaczy trapen?
Obrażonego Mamona.
Nie pracować, a zarabiać.
Mamona, który Bóg wie, za co się
Oj, widzowie.
Kurwa.
Jak kret szpadłem. Dużo trenerów jest i w ogóle. Ono wyszklana to obejrzymy przed coachingiem.
Posłuchaj. Dobra, włączasz fullcam. Posłuchaj mnie. Ja wiem, że Twitch TV to miejsce, w którym streamer streamuje sobie codziennie gierki, ale jak wiecie, ja nie jestem streamerem, a krętaczem z Toronto. I raz na jakiś czas mam jakieś projekty, w których memujecie. Większość nie wychodzi, ale jak już wychodzi, to jest całkiem dużym wydarzeniem. I teraz przyjąłem inną strategię niż zawsze, czyli na czas przygotowywania projektu nie zniknąłem z internetu, tylko staram się regularnie streamować, a w międzyczasie robić rzeczy pobocznie. I małymi krokami wszystko dopinam, bo tym razem wziąłem za dużo na głowę. Do tego stopnia za dużo na głowę, że zatrudniam pracowników z zewnątrz. Jest ich całkiem sporo. Dlatego liczę, że jesteście wyrozumiali i podoba wam się taka formuła. Czyli streamujesz, bo musisz, a nie, że chcesz, nieźle. Posłuchaj. Po to tyle pracuję teraz, żeby za jakieś 3 lata streamować tylko i wyłącznie kiedy chcę i nie brać współprac.
Obraził, nikt nie wiedział, nawet chyba on sam. A problem to już później miał do każdego. Kamil wykazywał zachowania skrajnie nieodpowiedzialne i niedojrzałe, na przykład losowe znikanie na mieście.
Szukamy cię, kur... No po to, że zniknąłeś nam.
Ale to jest głupie pytanie w ogóle, bo na dobrą sprawę no szukamy ciebie, no bo trzymamy się grupą, tak? Nie możemy tak odchodzić od siebie randomowo.
Dziękuję, Arruka Soma.
No ale chodź,
Jest lepiej, stary, pierdolę.
Ale to chociaż daj znać, że tu chcesz posiedzieć, nie?
Ale co się dzieje?
Chodzę, bo ja to ale nie chcę przychodzić po jakichś klubach jeba.
Ale to nie jest gay klub.
Nie wiem, jedyny klub, gdzie są jakieś laski i nas nie wpuścili, a wy szukacie szczęścia w jakichś kurwa spelunach.
Wie pan, co to znaczy trapen? Nie pracować, a zarabiać.
To zaklajcie, mi się nie chce.
Ale to, czyli rozumiem, że do klubu można wejść tylko jak są kobiety w nim. No nie możemy wejść, A bo plan jest taki, nie możemy, plan jest taki, wchodzimy, pijemy dwa szoty i wychodzimy.
No dobra, ale poczekaj, no to chodź na chwilę, no. No, my tam na...
Wejdźcie, wypijcie dwa szoty i przyjdźcie. Ja nie widzę żadnego problemu.
Chłopaki z początku obchodzili się jak z jajkiem, co widoczne było na poprzednim szocie, ale ostatecznie bawili się w pubie, gdy największy streamer Płocka siedział na ławce. Tak siedział na ławce, gdy ci prowadzili streama w środku przez ponad godzinę. Powietrze było gęste i drama wisiała w powietrzu, a chłopaki czuli się nieswojo i próbowali wyjaśnić konflikt o nie wiadomo co.
Idziemy na chatę czy co? Mammon, zauważyłem pewne napięcie. Napięcie na linii, na której do tej pory nie uważam, że to napięcie bym spotkał. Jestem bardzo zdziwiony tym napięciem. Czy wiesz, o jakim napięciu mogę myśleć?
Nie wiem, skóra na się napięła.
<laughs>
Czasami się napina.
Nie, dobra, mamo, słyszałem, że mówisz o mnie Slejowi, no. Wyznał mi.
Nie, to akurat Synkrow powiedział.
Nie, Że generalnie masz do mnie.
Nie rozprułem się.
Nie no, nieważne no.
No jak nie
W międzyczasie fabuła toczyła się dalej. Chłopaki spotkali szalonego Rosjanina, który nieco podkontencił i nawet próbowali, żeby on namówił Kamila na zabawę na mieście. Kamila, który tylko zmieniał miejsca swojej samotnej medytacji.
Is you are the friend from my friends? Yeah?
No, the only thing is not about. We are going to a little bit of a celebration.
No i co patrzysz, no?
Me not,
Co patrzysz? Ja nie patrzę, bo mam dziewczynę.
because I want to go home. I'm going to another party, but I want to have you because I think you can have maybe a kind of celebration with us.
Nowo poznany kolega znał się na negocjacjach.
No, I pass, sorry.
No, it's not about pass or no pass, because this is about no has
Dobry jest.
Mammon jednak nie był skłonny do negocjacji podczas swojej delegacji i wyjaśniał frajerów nawet po angielsku. Pyk, pyk, pyk.
or no pass.
Dobra próba.
Because the only thing you miss.
I'm not interested.
No, it's not about interest.
No, it is about that, and you're annoying to me.
It's about interest. No, I can. No, you know me. You know me. You know, like, you know me. You know. I don't want to like waste my good
Kurwa, co on się tak obraził? O co chodzi?
jeans, you know.
Dzięki Max Stery za Prima.
Background.
Are you sick or something? You need some medical problems or I don't know.
I don't need that because I'm just wanting you.
I think yes, because I told you I pass, I don't want it, and you still insist. I don't like it.
No.
Później teoretycznie.
I naprawdę nie wiadomo, co się obraził? Serio? Nie, to jest troll chyba, Mammon udaje, nie?
Ale z jakiegoś powodu nie wyruszył w samotną wędrówkę, a pojawił się w nowej lokacji chłopaków, w barze z bilardem.
Jest Mammon! Gdzie? Mega.
Powiem tak, ja powiem ci, ja jestem za stary na taki roller coaster emocji. Jakby <laughs> jeszcze chwilę temu.
Zwyzywał nas.
A.
Gdzie chłopaki, myśląc, że się nawrócił, próbowali wyciągnąć z niego informacje. Niestety nic bardziej mylnego. Informatyk z Płocka zastosował technikę z gier komputerowych. Wpisał /mute all i grał se w Candy Crusha.
Kamera. O co chodzi? Tłumacz się, kurwa. O co chodzi? Pingwin. Tłumacz się. Halo, halo, jestem. Halo, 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 halo. Czemu ignorujesz? Serio tak robił? Halo, halo, Kamil, serio tak robił? Ale czemu tak się zachowujesz? Nic się kurwa nie wydarzyło. Robisz z igły widły.
Po chwili bilardowania chłopaki przystąpili do ponownych negocjacji pokojowych.
Ja sobie
Ale to nie chodzi o to, kurwa. Przyjechałeś na wyjazd i 6 godzin
Ale on o co się obraził, kurwa? Tu nie jest powiedziane, o co się obraził. Ja nie wiem dalej, o co się obraził. Wiem, że się obraził. Co mu zrobili? Co się stało? Jak kurwa nikt nie wie, o co się obraził? Nie da się o nic obrazić, rozumiesz? Nie da się o nic obrazić. Jak... Nie, dobra. <laughs> Pierdolę. Jak o nic się obraził? Jemu jest wstyd za to, jak to wygląda. Kumasz wstydzi się siebie. Chciał sobie pobyć sam, a oni go wkur...
Okej, czyli on powiedział, że chce być sam i oni wyłapali, że wtedy... Tak? Ja też lubię być sam. Poszli do gejowskiego klubu i mu się to spodobało. Nie spodobało.
Panie Wojtku, spokojnie, wzwód to normalna reakcja podczas kolonoskopii.
Ale ja mam na imię Bartek, a nie Wojtek.
Ale ja jestem Wojtek.
<laughs>
Wie pan, co to znaczy trapen? Nie pracować, a zarabiać.
Jest pierwsza w nocy, jesteśmy w Wiedniu, stolica Austrii.
Serio?
Jesteśmy w siedzisz tutaj i sobie grasz w gierkę, no.
Zachowujesz się jak ja, jak mój stary przyszedł do mieszkania i powiedział, że zostawia moją rodzinę. Jesteś obrażony na telefoniku, mając 38 lat. To są jaja według mnie.
Ekipowicze, nie znając nawet powodu obrazy mamuta, zaczęli się unosić, a Cinkrof został zwyzywany po tym, jak lekko przyatakował prezesa. W powietrzu widać było napięcie i było kolejne wyjście z lokalu.
Ale rozumiem, że przyjechałeś tutaj.
Ej, ale w sumie, bo ja o co
ludzie za ciebie płacą, jesz darmowe jedzenie, pijesz darmowe drinki.
I będziesz mi dziś to wypominać, tak?
Ale nie chodzi o to.
Nie odzywaj się tak do mnie.
Ej.
Wtedy ekipa...
Ej, co jest ty? Dziwnie się tam dzieje. To jest naprawdę agresja. Ty coś powinieneś wiedzieć po alkoholu? Ale nic złego po alkoholu nie zrobiłem.
Czeska już nie wytrzymała i zaczęła na potęgę wyzywać i obgadywać buntownika z ekipy.
No daj mi spokój, kurwa. Mamon?
To jemy gówno cały dzień, wszystko okej.
No dobra, okej,
Potem po dwóch piwach ziomek będzie cię obrażał cały czas, 2-4 na dobę, potem odpyskniesz mu jedną rzecz, to będzie obrażony cały dzień. Spoko. To zupełnie normalne.
To prawda, mamon zachowuje się
Zupełnie normalne.
No nie, tak, no szczerze to jak...
Gdzie padły nawet słowa, że to wina Delorda, że wyjazd zapraszając mamuta.
Zupełnie normalne to jest.
Ale to jest twoja wina.
Tak, ja wiem, spoko.
Zaprosiłeś.
Czat chciał, aby zmienić nazwę ekipy z delegacji na deportację, a szydera widzów sięgnęła zenitu, gdy stream już chylił się ku końcowi. Podczas szlajania się na ulicy, gdzie drama oczywiście dalej się toczyła. Drama o nie wiadomo co. Było już to tylko dziecinne obrażenie mamuta, kontra dorosłe chłopy, co nie potrafiły sobie z nim poradzić.
Wyzywasz mnie od ci nic nie powiedziałem. Nawet nie w żartach. Nic nawet nie ma follow-upu. Jesteś obrażony i teraz nagle sobie żartujesz? Jak ja ci powiem żart, to się obrazisz, będziesz siedział na ławce przez 3 godziny.
Ale przecież nie dlatego siedziałem na ławce.
Jak jest żart, to jest żart, kurwa, jest poważnie.
Ale to teraz ty kurwa żart skleiłeś na kratę. To co mam ci powiedzieć, Kuba?
Wtedy też frajersko zachowywał się ziarnojad, który pomimo bodajże trzech upomnień od Delorda i po jednym od Sleja i Overa, puszczał z głośnika naprawdę grube donejciska na Mamona, których nie możemy tu puścić, ale możecie sobie je wyobrazić, jak transmisja była na Kiku.
Na 6 osób na wyjeździe, aż 5 macie Mamon za cwe.
Każdy to przybił za akcję, które odp***asz. Każdy widzi, że jesteś cała delegacja cię jebie. Widzowie razem z nimi wypier... na pociąg.
Ostatecznie, jak już padło kilka niezbyt przyjemnych życzeń dla mamuta, to Suchar wyłączył Dono. Content delegacji w sumie opierał się na dramie z Mamitem.
No kurwa. A jak były donaty na Bruce'a, to Suchar nie wyłączył. Mówiąc szczerze, tak absolutnie, to faktycznie zachowanie Mamona jest podejrzane. Ale mam wrażenie, że cały w ogóle content wyjazdowy troszkę na tym się opiera. Że cały czas trzeba biegać za Mamonem. I z Bruce'em było tak, że jak był Bruce na wyjeździe górskim, to wbrew temu, co myślicie, to było naprawdę problematyczne słuchać donate'ów. No nie mogliśmy ich skipować, bo były cały czas jebane Bruce'a. I naprawdę na początku było kurwa aż ciężko się powstrzymać od śmiechu, no bo siedzisz z ziomkiem obok, ja, Bruce, Suchar, jedziemy w aucie i cały czas donate za donate'em, wyzywającym Bruce'a w sposób bardzo kreatywny. Da się ciężko nie zaśmiać, ale słuchajcie, po godzinie to już to było kurwa nudne. Naprawdę było nudne. Przecież Kulawy tam nic nie robi na streamach, więc mogłoby tam w ogóle nie być. No i tu się mylisz, kurwa. Bo gdyby nie Mamon, to ten odcinek szklany by nie powstał. Wy naprawdę nie czaicie bazy? Prawda jest taka, że cała delegacja kręci się wokół Mamona. On gra tu pierwsze skrzypce, podobnie jak na wyjeździe górskim Bruce. To, że ktoś tego nie rozumie, jest dla mnie absurdalne. Sam fakt, że mówisz, że on robi najmniej, oznacza, że on robi najwięcej. No ale przecież Mamon i wczorajszy wieczór? Jak On dostarczył kontentu na kolejne 2 tygodnie. On jest tam po to, żebyś ty siedział teraz u mnie na czacie i pisał, że Mamon rozjebał ekipę. Ale Bruce się nie obraża o byle gówno jak Mamon. Nie znam na tyle Mamona na żywo, ale wiem jedno. Bruce to jeba giemka.
Chociaż zdarzały się też losowe interakcje typu wcześniej wspomniany Rosjanin, czy Azjatki, które uwierzyły po wyglądzie Cinkrofa, że jest bezdomny i chciały mu pomóc.
He looks homeless.
Nie oglądasz delegacji, to skąd masz wiedzieć, wokół kogo kręci się delegacja? Chuja tam wiesz, kręci się wokół Delorda Sigmy. Dobrze, to powiem jeszcze szerzej. Absolutnie tego nie oglądam i widzę tyle, ile u Szklany. Całe newsy kręcą się wokół dramy mamutowej. Więc wyciągam wnioski. Nie mam niestety na tyle wolnego czasu, żeby całą delegację śledzić, ale zakładam, że sam projekt jest dużym sukcesem. O czym świadczy chociażby oglądalność. Raczej wszedłem w krótką dyskusję z widzem a propos udziału Mamona. No chyba, że po prostu Szklana tak działa, że pokazał tylko kontrowersyjne motywy wyjazdu. No kurczę, nie róbmy dziury w całym. Boże, naprawdę mam no. Bez Mamona też by tam były wyświetlenia i też się pod tym zgadzam. I mam to w dupie. A jakby tam był Bruce, to też by były wyświetlenia. I nawet jakby tam był Dis, to by były wyświetlenia. Albo szczególnie byłyby wyświetlenia. To idę dalej.
Yes, sleeping on street.
Do you wanna?
Na drugi dzień oczywiście resecik fabuły, wszystko wyjaśnione i się kochamy.
Mówią o tobie, czy chcesz się odnieść do wczorajszej sytuacji? Tutaj stań, bo tu nie ma pod słońce. Czy chcesz się odnieść do sytuacji?
No ta, no odjebało mi trochę, chłopaków przeprosiłem, a Kubie się dostało najmocniej, Także tobie sobie, sorry Kuba, bo ty chciałeś najlepiej dla mnie, a najbardziej w ciebie
Nie.
Gdzie jest wasz honor, ludzie? Ale redakcja rozumie, że chcecie mieć fajny wyjazd, a Kamil działa jak sinusoida.
No i git.
Niemniej jednak nowa pogodzona delegacja dostaje sobie tak o, czerwona karteczka dla mamuta za odwalanie, żółta dla ziarniaka za zezwalanie na serio grube donaty, żółta dla Pawka za bieganie na ugiętych nóżkach za obrażonym mamuciątkiem.
Dzięki, Badrek, za suba.
Wiemy, że chciałeś dobrze, ale karnij się, typie. Żółta dla Sleja za uciekanie w telefon za każdym razem, jak były dyskusje grupowe. Niemniej jednak nowy dzień. Pogódka, redakcja się cieszy. Nie obeszło się bez dramy i w tym przypadku.
Dzięki, Patryk, za suba.
Randombruce widział stream delegacji, gdzie chłopaki zapowiedzieli, że dziś do Pragi wpada do nich Sergiusz Górski. I teoretycznie mógłby on przywieźć im Bruce'a, po czym Suchar dodał, że Olek może wpadać, ale nie podzieli z nim się grubym sianem, które chłopaki farmią na KCIP. Olek, słysząc to, uniósł się estrogenem i wydał ostry statement.
Dobra, to powiem swoje powody, a później się ode mnie odje... okej? Pierwszy tekst. Suchar tekstem, że fajnie wpada Nitro, ale jak weźmie Bruce'a, to się nie dzielimy kasą. Ja mam w te pieniądze, ale no ten tekst był śliski według mnie. Nie wiem, czy to był żart, czy nie, ale no tekst był śliski.
Dobra, to przy okazji tego wydarzenia autoreklama, a zarazem oficjalny statement XN Family. Moi drodzy, wielki turniej szachowy, który będzie w tym roku, później Tour de Poland, teleturnieje oraz podcast to ostatnie rzeczy, które będą u mnie ambitnym projektem. Nie chce mi się już robić absolutnie nic w internecie. Nie będę żadnych gier robił z ekipą, jeździł na żadne wyjazdy. Zero IRL i same nudy. Emerytura streamerska. Jeszcze tylko serwer Metina otworzę, żeby być zarobionym po pachy. Ja wiem, co roku tak mówię, że już nie mam siły, ale tym razem w tym roku naprawdę już nie mam siły. A jeżeli kiedyś jeszcze zrobię jakiś projekt, to zamiast subować i donatować wtedy, to unsub i unfollow. Ale to przerwa czy koniec? Nie, nie, z internetu nie znikam, będę se streamował. W szaszki, w TFT, a jak będzie trzeba, to wracam do normalnej roboty.
Drugi był poruszony temat świń, przy 20 tysiącach ludzi. A chłopaki dobrze wiedzą, no jak próbuję tego tematu nie unikać. To też było chuje.
Pali im się dupa pod nogami, bo księżniczka się co 5 minut obraża i teraz nagle potrzebują, no nie wiem, Bruce'a na streamie. No i tyle, koniec tematu. I mi się to nie spodobało. Nic więcej nie mam do powiedzenia. Nie jestem na zawołanie jak o, tak o.
I powiedział, że w Pradze się nie zjawi.
Sigma.
Natomiast krążą plotki, że już dziś pogodzona delegacja będzie miała jeszcze jednego kowboja na pokładzie. Mogą być niezłe dymy.
Ogólnie Nitro dzisiaj ma przyjechać do Pragi i może będzie. Ale Marcin, jedna rzecz, no jak się Bagieta nie lubi z Mammonem, no to jak mamy to zrobić? Nie wiem, niech się dzieje, kurwa, kino.
No i co? To chyba tyle na dziś. Dzięki za dono i na resa.
Dzięki za to, no i na Raesa. No i git.